Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Thank you, Mr. President. What is the...
Dziękuję bardzo. O co tu chodzi? To napad na bank? Ja nie chcę w tym uczestniczyć, w takich działaniach. Dyskutujecie teraz państwo o pieniądzach, które tak naprawdę nie są wasze. To jest błąd, to jest bardzo duży błąd z wielu powodów. Jeden powód właśnie został wzmiankowany przez szanownego kolegę. Reżim kijowski to prawdopodobnie jeden z bardziej skorumpowanych i dla swoich własnych obywateli reżimów w historii Europy. Inny powód, kiedy otworzymy tę furtkę i sami niejako wpuścicie się w tę sytuację polegającą na tym, żeby czyjeś pieniądze wydawać w tym momencie, co będzie kolejnym krokiem? Ja nie chcę uczestniczyć w zorganizowanej przestępczości. Dziękuję, panie przewodniczący.
11 listopada w Polsce obchodzone jest Narodowe Święto Niepodległości związane z zakończeniem I wojny światowej. W związku z tym od kilkunastu lat ulicami Warszawy przechodzi Marsz Niepodległości, który upamiętnia powrót Polski na mapy po 123 latach niewoli i okupacji przez trzy ówczesne mocarstwa: Austro-Węgry, Niemcy i Rosję. Marsz rozpoczął się jako oddolna inicjatywa, natomiast uległ profesjonalizacji i regularnie gromadzi wiele dziesiątek tysięcy uczestników, którzy świętują odzyskanie niepodległości i manifestują dumę z bycia Polakiem. Niestety polskie władze regularnie starały się zdyskredytować marsz licznymi prowokacjami, próbowały siłowo przejąć marsz albo próbowały uniemożliwić jego organizację. Obecnie mamy kolejną odsłonę walki z tym oddolnym, patriotycznym wydarzeniem. Prezydent Warszawy, którego hasłem była Warszawa dla wszystkich w wyborach, odmówił udzielenia zgody na odbycie się marszu, mimo że często powołuje się na potrzebę budowy społeczeństwa obywatelskiego i również na Unię Europejską. Apeluję do władz Warszawy o zmianę tej decyzji. Niech Polki i Polacy zamanifestują dumę z naszego wielkiego narodu. Marsz i tak przejdzie jak co roku. Czołem Wielkiej Polsce!
Thank you, Mr. President.
Dziękuję, panie przewodniczący. Chciałbym podyktować do protokołu tego posiedzenia moje silne podejrzenie, że referendum na temat przystąpienia Mołdawii do Unii Europejskiej było sfałszowane. Po prostu nie mogę pozbyć się tych podejrzeń, kiedy czytam, że prawie 13-14 tysięcy głosów było oddanych za I te głosy nagle cudownie znaleziono rano po pierwszych prognozach, że wyraźna większość Mołdawian sprzeciwia się przystąpieniu do Unii Europejskiej, które były jeszcze podawane w południe, przepraszam, o północy poprzedniego dnia. Ja jestem po prostu pełen podejrzeń i przypuszczam, że powinniśmy zaczynać powtarzać takie referenda, nie tylko w Mołdawii, to by było, a zresztą nie tylko to referendum z Mołdawii budzi, że tak powiem, wątpliwości czy podejrzenia. Jeżeli chcą Państwo pozyskać nowego członka tego projektu eurosocjalistycznego, będą Państwo powtarzać do skutku jeszcze raz i jeszcze raz referenda tak długo, aż po prostu będzie wynik taki jak trzeba. Więc powtórzmy to referendum, proponuję, i dajmy szansę wszystkim Europejczykom, by się wypowiedzieli po latach. Po latach przewodniczący przerywa.
Polska uczyniła już wiele dla Ukrainy. Po wybuchu wojny przyjęliśmy do naszych domów prawdziwych uchodźców wojennych. Daliśmy im świadczenia socjalne takie same, jakie otrzymywali nasi rodacy. Dostali dostęp do polskiej opieki medycznej na takich samych prawach jak obywatele Unii Europejskiej. Z zasobów naszej armii przekazaliśmy m.in. czołgi i samoloty bojowe warte miliardy euro. Nie oczekiwaliśmy w zamian nic, prócz zwykłej uczciwości wobec prawdy historycznej. Nie dostaliśmy nawet tego. Na skutek błędnej polityki Unii Europejskiej otrzymaliśmy w zamian destabilizację polskiego rynku rolnego, nieuczciwą konkurencję dla polskich transportowców i to, co najbardziej boli, dalszą blokadę ekshumacji i godnego pochówku dla moich rodaków przez ukraińskich szowinistów na Wołyniu. Ukraina traktowana jest dzisiaj przez Unię Europejską na równi z państwami członkowskimi zawsze wtedy, gdy chodzi o udzielenie jej pomocy. Natomiast normy i wymogi dotyczące produkcji rolnej czy ratowania klimatu Ukrainy już nie obowiązują. Chętniej byśmy pomagali Ukrainie i byłoby nam łatwiej to czynić, gdyby nasze rolnictwo i nasz przemysł miał takie same warunki funkcjonowania jak firmy i gospodarstwa rolne na Ukrainie, które nie muszą ponosić kosztów chorej polityki klimatycznej Unii Europejskiej.
Could you conclude, please? Yeah.
Oczekujemy takich samych zasad dla Polski, jakie posiadają na rynku unijnym.
Thank you. Thank you very much.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowny Panie Komisarzu, Szanowni Państwo! Regulacje dotyczące bezpieczeństwa produktów w Europie są niezwykle ważne. One powodują, że z jednej strony konsumenci są bezpieczni, z drugiej strony, że standaryzujemy pewnego rodzaju rozwiązania produkcyjne w Europie, co oczywiście też przynosi wymierne korzyści i bezpieczeństwo dla konsumentów. Jednak widzimy tą rosnącą konkurencję ze strony w szczególności rynków azjatyckich i moją obawą jest to, że te przepisy w praktyce nie będą obowiązywały właśnie wobec tych krajów, które dostają się na rynek europejski w sposób inny niż produkcja na naszym rodzimym rynku. W związku z tym mam pytanie do pana komisarza, jakie działania tutaj można byłoby podjąć, chociażby być może zapisując w nowej perspektywie budżetowej, nad którą będziemy pracować, dodatkowe środki dla urzędów, dla instytucji krajowych i unijnych Ale przede wszystkim krajowych, bo one najczęściej kontrolują jakość produktów, aby właśnie rzeczywista kontrola tych produktów, które pochodzą w szczególności z Azji, miała miejsce. Dziękuję bardzo.
Państwo, od 2014 roku, od zajęcia przez Rosję Krymu i części Donbasu, Ukraina mierzy się z rosyjską agresją. Przez większość tego okresu państwa zachodnie, przede wszystkim Niemcy, ale nie tylko, ponad głową Ukrainy i państw regionu prowadziły lukratywne interesy z Rosją, zasilając miliardami euro rosyjski budżet. Niedługo minie 1000 dni od pełnoskalowej agresji. Co prawda gaz rurociągiem północnym już nie płynie, ale kolejne sankcje są nakładane na Federację Rosyjską, ale wciąż mamy do czynienia z grą pozorów. Jesteśmy zbyt mało zdecydowani i to nie pozwala Ukrainie wygrać. Oczywiście popieram mechanizm pożyczkowy z zamrożonych rosyjskich aktywów. Natomiast budzi sprzeciw propozycja udzielenia przez Unię Europejską Ukrainie pożyczki z regresem. Uważam także, iż stabilność mechanizmowi zapewniłoby automatyczne przedłużenie sankcji, dopóki Rosja nie zaprzestanie łamania prawa międzynarodowego. Ukraina potrzebuje naszego wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. Nowe formaty normandzkie, gdzie przy stole nie ma miejsca dla przedstawicieli regionu, o którego przyszłość toczy się ta gra, z pewnością nie są krokiem we właściwym kierunku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, panie komisarzu. W obliczu rosnącej liczby zakupów online i importów Unia Europejska musi wprowadzić skuteczniejsze mechanizmy nadzoru nad towarami, szczególnie sprowadzanymi z Azji, które często nie spełniają norm europejskich. Szacuje się, że w 2023 roku liczba przesyłek e-commerce z Azji do Europy mogła przekroczyć 1,8 miliarda paczek. Lepszy nadzór pozwoli zwalczyć nieuczciwe praktyki rynkowe, które szkodzą europejskim przedsiębiorcom, promując nierówną konkurencję. Istotne jest także zwiększenie świadomości konsumentów o ryzykach związanych z zakupami online, z ochroną danych osobowych oraz edukowanie ich w zakresie identyfikacji bezpiecznych produktów. Konieczne jest również wzmocnienie możliwości dochodzenia praw konsumenckich. Urząd Ochrony Konsumentów powinien stać się niezależną instytucją dbającą wyłącznie o interesy konsumentów. Dziękuję.